<śmienicza> cześć, Muzyka Muzyka Cieszy chodź Idź, idź Trzymaj Ciesiu, na piętach wskaz Na piętach Podskakiwuj Trzymaj Nieźle stypujesz Trzymaj, trzymaj Trzymaj i za co? Za cokolwiek. Zobacz Czę, jakie to szczęście, że w tym mieście są same urzędy. Niech to chociaż kimor za darmo jest. No, ja ci tak powiem, że gdyby nie ZUS, to do skarbówki bym już nie dotrzymał. Nie dałbyś rady, chodź i pokażę tu Kiberemu za Tak panie dyrektorze, prezesie kochany, tak, tak, genialny pomysł. Tak, świetnie, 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 świetnie. Tak, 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 w, wdrażamy nowe dyrektywy, wdrażamy, tak, tak, przyjazny urzędnik dla petenta. Tak, jestem uśmiechnięty, miły czuły i ładnie pachnę. Tak, tak mi też ciężko w to uwierzyć jest, tak. Aha, tak. Panie he, prezesie kończysz, mówisz, petentów petent mam, kłaniam się. Ai, A nie, Henik, Henik proszę cię, nie przerywaj mi! Popatrz jak ja oddycham! Nie no, elegancko! Mówiłem po ściance. Chłopiec takiego wzoru na murze wyrysował, a szłogi wyrwało. Witam panów bardzo serdecznie i zapraszam do swojego skromnego stanowiska. Chodź bo klasę będzie chciało. Nie, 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 e, panowie, źle się zrozumieliśmy. Zapraszam tutaj do siebie i od razu zapytam, Czy przyszli panowie sprawdzić składki zusowskie, dowiedzieć się o fundusze strukturalne, czy firmę załatwić? <grystanie> załatwić się, przyszliśmy. <grystanie> rozumiem, rozumiem. W takim razie szukam odpowiedniego formularza. Co? Widziałeś? Widzisz? Teraz, żeby się załatwić, trzeba firmę założyć. Jakbym wiedział, to bym trzymał dalej. Panowie, taka krótka ankietka na początek. Jak się panowie nazywacie? O, popatrz. On na poważnie to wziął. Więc eee, w takim razie mam niepowetowaną przyjemność przedstawić panu mojego kolegę Czesław Blasiak, pseudonim dekaś. Wybitnej klasy bezrobotnej. Światowej, bo już nawet w Irlanii był. Zaspał w samolocie i wrócił z powrotem. A oto mój wspólnik Henryk Brzeziniak. Pseudonim. Brzeziniak Henryk. W skrócie Henryk Brzeziniak. A pan magister to kto, że tak spytam? <laughs> Nazywam się Krzysztof Zbędny. O, bardzo trafne nazwisko. Tak. Zwłaszcza nad pańskim urzędzie. Starzy pomyśleli, kurwa, za młodo, już no, życie. Widzę, TikTok... że się pnie, pnie do piwnicy. Karierę zrobi. Także. E, dobrze panie Krzysiu, skoro się zrobiłeś tak wesoło rodzinnie, to może byśmy na początek jakiegoś... Szczeniaczka 08 tyli. Nie, nie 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 panowie Nie Nie wielko chyba żółty Ale ciśnie, ciśnie, ale ciśnie Dobra, niech będzie na twoją nie, nie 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 panowie, nie, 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 nie możemy, kolejka O, o kolejka e, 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 źle się zrozumieliśmy, pędzimy, pędzimy Nie ma Dopiero pędzi Wcześniej wcześnie przyszliśmy to my w takim razie jutro przyjdziemy, tam Pan droży, doda, siarkę, zapałek, do no. Panowie, ale tutaj jeszcze parę pytań, no, tutaj mam kolejne pytanie, czym się Panowie zajmujecie? Aha. To trzeba by posłuchać. czy znaczy, u nas generalnie to jest tak jak u Eleni, nie? No. Troszeczkę nieba, troszeczkę słońca. Skupu złomu będziemy bronić do końca. Aha, rozumiem, czyli wielobranżówka. Wielozłomówka bardziej. Taki złom serczyń. Dobrze. Ja rozumiem. Pieniądze leżą na ulicy. Gdzie? Gdzie? Gdzie jest ta ulica? Gdzie jest ten dom? Panowie, metafora. Aaa! Widzisz, na ulicy metafora! Dzięki za cykl. Nie, nie, panowie, że się zrozumieliśmy, ja wiem, że panowie się spieszą. Ja rozumiem, ja się orientuję, że czas to pieniądz. Znaczy, u nas mówią, że złom to pieniądz. Oczywiście. E, wykształcenie jakie szkoły panowie kończyliście? Oho, obawiałem się tego pytania. Niech co ty pamiętasz ze szkoły? Ze szkoły to ja pamiętam ten, leżakowanie. Dobra, panie, pisz pan te, e, napisz pan te, Urszulanki, o. Wyższe zarządzanie u szulanki WSI, CBA, ABS, NBA. Tylko napisz że z wyróżnieniem. A, ja. średnia 2-3. Na nas dwóch. Ma się na czym czapkę nosić. W takim razie ja zapytam inaczej. Co panowie robiliście wcześniej? A. Ja byłem dekarzem. No, nareszcie konkret. Pan był dekarzem. Tak, dekowałem się u Chyńka i czekałem, kiedy komornik pójdzie. A pan? Potwierdzam. Ale gdzie pan pracował wcześniej? Ja? Ja dekarzem byłem. To już wiem, drugi pan. Raz, dwa. Dekarzem byłem, mówiłem. Pan sobie zapisze. Dekarz, przez by. No. W takim razie trzeci pan. Raz, dwa, trzy. <noise> pan sam siebie pyta? To bez sensu. Czy <noise> nie dziwię, że u was takie kolejki w urzędach. No, tak. Chciałem się spytać pana, który kończył NBA, pan Jordan. A to trzeba byłoby zapytać. Zawołać? Nie, panowie, no trzeci pan w okularach. Który? No wszyscy w okularach. Tak. Tylko ja chwilowo nie zabrałem, bo wie pan. Ale się nosi okulary normalnie, tak? No, normalnie pa... noszę, tylko że mi tościowa zabrała, Panowie, no ja muszę wypełnić te rubryczki, ja mam czyste. A, ja tak. też mam czyste rubryczki. Ale w żyłach mam 0,7. <śle> Litra. Dobrze, panowie, no, no pan, pan Henryk Brzeziniak, o. Który? Bo jeszcze jest ojciec. Zawołać? Syn, syn, syn proszę o odpowiedzieć syna. Syn jest w szkole, przynajmniej tak twierdzi. Panowie, ja tu zarabiam 1200 brutto na rękę. To 10 razy tyle, co my w ruch. Możecie mi panowie pomóc, co pan robił wcześniej? Dechaszem byłem. Wiem, drugi pan. O, cześć, u ciebie tu już znają. Dajcie autograf? Drugi pan od prawej, lewej z tamtej strony ode mnie. Tam. Jakby nie patrzeć, ja jestem drugi. Proszę pana, pomału. De pan był dekarzem, wiem? O pope wie no, A pan, który nie był dekarzem, był? Ty, ty popel, a to tu... jakiś quiz, przepraszam. Ty krzyżówkę zarzucił z rebusem. Panowie, ja proszę o odpowiedzi, muszę to wypełnić. A czy ja panu nie odpowiem? Pan pisz dekarz. Tak, we wszystkich rubrykach. Tam nawet przy podpisie też dekarz. Tylko przez by. D tak wiem, a pan, który przez by dekarz jest, to co pan robił wcześniej? Pan był dekarzem. Dziękuję. Przepraszam. A pan kim był? Wciąż jestem. Dekarz. Jest no w ciąży jest pan? Panowie, no proszę. Wciąż jest. Wciąż ciąży? Dekarz w ciąży? To te hormony, ja ci powiem. Teraz jest to wszystko, to widzisz. No. Nie wychalkulujemy! Małżonka musi być fala dumna. Panowie, i tak osiem godzin? Osiem godzin? Panie, panie. Czesna ciąża. <noise> Panowie, proszę o współpracę. Nie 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 nie, nie, nie. nie, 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 nie. nie o to chodziło, nie o to chodziło. Chciałbym prosić o odpowiedź z pana Brzeźniaka Henryka Juniora starszego. Nie ma, w pracy. <grystanie> <grystanie> Przepraszam, a długo pan już tu pracuje? No troszeczkę, czemu pan pyta? No jakoś pan sobie nie radzi. <grystanie> no właśnie pana proszę o odpowiedź. To trzeba było od razu powiedzieć, że chodzi panu o pana. Heniu, popaj, on chciał nas obrazić. Pytam, nie ciebie nie. To może, może, ja się w końcu do głosu dorwę, bo pan mi nie daje. Tak, poproszę. E, chciałbym e, powiedzieć, że ja kiedyś pracowałem we Warszawie. U pracował pan w stolicy, a gdzie? W Warszawie. Mm. Ale gdzie? W Warszawie! No co ty człowieku, nie wiesz co no. to Warszawa? Pałać kultury, no. łazienki. Syrenka, prezydent, premier. No dobrze, ale tam, tej, w tej Warszawie, co pan tam porabiał, robił tam? E, pracowałem w tym, w rządzie, byłem ministrem korupcji i sportu. A przepraszam, kto był wtedy premierem? Jordan. O ile mi dobrze wiadomo, to Jordan nigdy nie był premierem. Nie? No właśnie, jak to się wydało, to mnie zwolnili. A Jordan, jak się zdziwił, Kurde. cały czarny się zrobił. Czy panowie w ogóle gdziekolwiek wcześniej pracowali? Tak? Tak? Ja byłem dekadzem. Wiem, mam w papierach. Wow, A pan? Ja, ja nie. Ale za to ja kiedyś y, wysłałem do firm nasze pcv -ki. Co pan w pcv napisał? Że jak te firmy chcą mieć szczęście, to muszą to wysłać do dziesięciu innych firm. Panie, ile firm padło? Czyli temat praca mamy przerobiony? O. Pan tam zapisał? Tak. Dekarz, przez by. Stan cywilny, panowie jesteście żonaci? Oj, zasunął pytanie. A no w zasadzie można tak to ująć, tak pobieżnie, nie, podłużnie. Pan tam krzyżyk postawi, nie? To nawet jest bliskie prawdy. Do, dobrze, ale przepraszam, pan też ma żonę? Ale po co do tych drażliwych tematów? No muszę wiedzieć, czy ma pan żony? Oj, żony, żony, człowieku, daj pan spokój z tą żoną. Toż to jest pomnik przyrody. My to z kolegami to na jego żonę to Bartek wołamy. Nawet ma taką samą obejmę na pasie. To zaraz, to ile ona ma lat? Sporo. No. Chociaż z drugiej strony to nie aż tak wiele. Mówi, że była łączniczką w powstaniu. Ta, chyba Spartakusa. Tak, to, to nie wiesz, ile twoja stara ma, przecież ona nie ma za dużo. No i skąd ja mam wiedzieć, ile on ma lat? Twoja archolog. No, w sumie to tak. A ty, ale ona Piłata jeszcze chyba pamięta, nie? Piłata to ona do chrztu trzymała. To ile ona ma lat? No nie wiem, no. No to sprawdź. Jak? Normalnie weź się potnij i po sojach policz. Ci wyjdzie. E, panie Krzysiu, ty kochaniutki rycerzyku nasz malutki, nie? Słuchaj, e, z jego e, starą to jest z moją ciotką. Jakie ona skubana teraz bąki sadzi, normalnie... Nie, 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 nie proszę, Ciot, nie, nie, nie. Nie, nie, ja, nie, ostatnio siedzimy przy kolacji, tak nie wyładuję w kinesku, to sąsiad na dole myślał, że o kablówkę podłączyli. A ta sąsiadka z czwórki, to nawet przez moment ale tylko przez moment miała TVP kultura. jak grzyby poszły normalnie. Łuch, a ciotka z krzesełkiem aż do jadalni odjechała. Niby nic, ale jadalnia na piętrze. Robi wrażenie. Najważniejsze pytanie, czy macie panowie kapitał początkowy? Kapitał początkowy? Nie. Czeka, czeka. Ojejku, co się stało? No tak mi przykro jest. No co? Powiedz. No, no. Nie mogę wam firmy założyć. To, o! Ojejku, mu co? Ty, Cieszyk, ale ja tak się zastanawiam... Co ty gadasz? Ja w zasadzie mógłbym taką firmę założyć. Tak? No, bo ja mam taki, wiesz, kapitał początkowy. Tak? Mam zamrożone tysiąc złotych. Jak to zamrożone? Moja żona jest w ciąży. 那还用想？